Cześć, witam wszystkich serdecznie.
Nie ocieraj się o mnie!
Spoko ziom. Kontynuujemy nagranie z wczoraj. Znajdź Rogue. Opcjonalne.
Ej, chwila!
Silverhand! Mam tu rachunek z twoim autografem!
Widziałeś Rogue?
Jest na górze. Ale słyszałem, że wy już nie...
No to źle słyszałeś.
No dobra.
Przypomniałeś sobie o mnie.
Idziemy do Rogue.
Kurwa! Johnny, pomóż mi!
No, tu jest Rogue.
Podobno ze mną nie gadasz.
Teraz gadam.
Witam wszystkich serdecznie. Przybijcie. Przybijcie piąteczkę.
A teraz?
Pierdalaj.
No i co? Siemka, siemka. Co dalej?
Jesteś tu pierwszy raz, co? Dać ci dobrą radę?
On już nie pracuje. Nie wiem, o co chodzi. No, może. Jak ona ma na imię?
Ja chcę się napić.
Johnny?
Siemanko.
Engels, jak tam?
Mają tam jakieś prywatne spotkanie.
Jest tam Rogue?
Tak, ale...
Wiem, wiem, prywatne spotkanie. Spokojnie. Będę królewsko dyskretny.
Nienawidzę tego miasta. I tych pieprzonych Johnny.
Ciebie nie znam.
Nie szkodzi. Najważniejsze, że wszyscy znają Johnny'ego Silverhanda.
Potrzebuję twojej pomocy. Dobrze, że cię tu złapałem, Rogue.
Marnujesz mój czas.
Co to za niespodzianka.
Rogue, co za niespodzianka. Proszę, proszę.
Czekamy na klienta, któremu zależy na dyskrecji.
Dalej jesteś zła o tamto?
O które tamto, Johnny? O to, że mi kłamałeś w żywe oczy i naraziłeś moich ludzi?
Dużo było tamto.
Czy o to, że pod koniec posuwałeś też trzy inne laski za moimi plecami?
I nieładnie, nieładnie.
Wiesz co, rozumiem. Wiem, jak się czujesz, ale nie mamy na to czasu.
To tobie się spieszy.
Nowy partner?
Ten twój urok osobisty jest jednak przereklamowany. Albo wyciera się z czasem. Szkoda.
Masz jakąś sprawę, czy tylko się przypierdalasz?
To tylko zlecenie. Pilne i dobrze płatne.
Ile?
Nie wtrącaj się, to nie twoja sprawa.
Moja, bo rocker właśnie wyciągnął portfel.
Kurwa, nie rozumiesz? Tu nie chodzi o żadne zlecenie. Pogrywa ze mną. Ostatnim razem.
To tym razem będziesz mądrzejsza.
Michu, zaraz ci odpowiem.
I weźmiesz pieniądze z góry.
Sekundę.
No. To ile?
AMD Ryzen 3900, 32 MB RAMu plus dodatkowo RTX 2070 i odpowiednio ustawione ustawienia gry. No i patch 1.0.4. Przed patchem było ciężko.
Chodzi o Arasakę. Więc rozumiem, jeśli wolicie się wycofać.
Jeśli chciałeś mnie zainteresować, udało ci się. Jeśli chciałeś zbić cenę, nie bardzo.
Przecież wy tylko szukacie okazji, żeby się naparzać z korpami.
Ale nie za darmo. To dobre dla rockerboyów.
To ważne. Pieniądze nie grają roli.
Aha, czyli albo masz forsy jak lodu, albo myślisz, że nie dożyjemy wypłaty. Dlatego pójdziesz z nami.
Stoi.
Stoi. Widzę, że to rzeczywiście pilne.
Kurwa, Johnny, miałeś ogon.
Silverhand? Pójdziesz z nami.
A zaprowadzicie mnie do Alt? Tak myślałem.
Teraz się wkurwiłam!
Jesteś kurewsko popularny.
Jedno, co muszę powiedzieć o tej grze, że jest masakrycznie ciemna.
Otworzyć ogień!
Dobrze poszło. Czasem się jednak na coś przydajesz. Helikopter? Serio? Kogo ty wkurzyłeś, Johnny? Kryj się!
Co z wami?
O, trochę mi tego brakowało! A!
Strzelajcie!
Jestem pod wrażeniem! Serio! Spadamy.
Strasznie jest ciemno w tej grze. Nie można zmienić ustawień.
Coś zajebiście!
Padają! Ogień, ogień, ogień!
Kurwa, to windy. Musimy stąd spadać. I to szybko. Osłaniaj mnie przez chwilę!
Wszyscy? Wszyscy chyba. DLSS musisz sobie włączyć. To pomoże ci bardzo mocno.
Szybko wskakuj do windy. Kurwa, nie będzie z nich co zbierać.
Długo jeszcze? Mamy kłopoty.
Założę się, że na dole też...
Musisz zjeżdżać z ustawieniami graficznymi, szczególnie cieni w dół, aż będzie ci trzymało płynne 60 FPS-ów i tyle.
Zaparkowaliśmy na zewnątrz.
Ja tak robiłem i wszystko.
Idziesz?
Thompson czeka na mnie w samochodzie.
Kto?
Media nie znasz.
Osłaniam cię!
Mhm.
Raz cię zobaczę. Helikopter może zaraz tu wrócić. Jest? Jeszcze ktoś? Ktokolwiek? Nie?
Podajmy sobie.
Tak, będziemy tuż za tobą.
No to jest ten ziomuś. No to musisz zjeżdżać w dół, panie. Nie ma tak dobrze. Gra jest słabo zoptymalizowana, więc
To Arasaka. Nie mogą załatwić samochodu, bo będziemy udupieni.
Popisujesz się?
Kurwa. Nie mam pojęcia, co ona w tobie widziała.
To było dobre.
to było dobre.
To co teraz?
Szybko musimy ich zgubić. Skręć w następną w prawo.
Jak ci idzie?
Chyba już po wszystkim.
Zaparkuję gdzieś i możemy spokojnie pogadać.
No dobra, to kogo mamy wyciągnąć z Arasaki?
Alt Cunningham. Netrunnerka z ITS.
Mhm. Ach tak?
Na pewno przewieźli ją do wieży.
Coraz lepiej. Jak niby chcecie to załatwić? Macie jakiś plan?
Cześć Adriano, witam serdecznie.
Chcemy odwrócić ich uwagę.
Hejka.
Zrobić trochę szumu.
Zadzwonię do Nancy, żeby zorganizowała jakiś porządny tłum. Zagramy Arasace pod samym oknem. Tak, że wylecą szyby. Wszyscy zapamiętają ten koncert.
Dokładna liczba rannych
Odwrócenie uwagi.
Pod Arasaka Tower są nasi reporterzy, którzy są zgodni w jednym. Tłum został odurzony substancjami psychoaktywnymi.
Z pewnością.
Nieźle.
Cały czas nagrywasz?
Tak, a co? Chcesz powiedzieć parę słów do kamery?
Aha. Rób swoje i nie wchodź mi w drogę.
Dobrze znasz tego Thompsona?
Nie, a co?
Nie podoba mi się. Media przenoszą pecha.
Co?
Może się tak pechowo złożyć, że ktoś zobaczy nagrania, na których włamujemy się do Arasaka Tower.
Za ile?
Będziemy się tym martwić, jak stąd wyjdziemy.
A zabezpieczenie na godzinę?
No dalej, nie mamy dużo.
Jestem pod ostrzałem!
Teraz musimy znaleźć cierpienie.
Okej, teraz się skup.
Jeszcze jeden?
Kurwa, zablokowali drzwi. Co teraz?
Daj mi chwilę, zajmę się tym. Osłaniaj mnie.
Gotowi?
Widzę czterech typów w windzie. Zaraz tu będą.
Przygotujcie się, idzie
Przygotujcie się. Ej, zostaw trochę dla mnie! No, i tak ma być.
O, będzie ostro.
Jeszcze ktoś?
Dobrze poszło. Czasem się jednak na coś przydajesz.
Kontakt, otwieram ogień! Widzisz to?
Niech ktoś przejmie tę pozycję!
Jeszcze kto?
Fajne ma to przeładowanie.
Ktokolwiek?
Nie, nie mogę tego podnosić w ogóle. Znajdź mainframe.
Okej.
Widzę działko. Schowaj się.
No, i tak ma być.
No tędy chyba nie przejdę.
Okej, to musi być gdzieś tutaj.
Strasznie ciemna jest ta gra.
Wieżyczki nas namierza! Uważaj! Dobrze, dobra, to tutaj. Kurwa, te drzwi są tak opancerzone, że przydałby się czołg. Co robimy?
Ja spróbuję. Kurwa!
Masz.
Teraz widzę, po co go wzięliśmy ze sobą.
3, 2.
Idealnie.
Lepiej się odsuń.
Kontakt!
Uważaj!
Otwieram ogień! Żołnierz padł w boju!
Spóźniliśmy się. Nie chcesz jej teraz przeszkadzać.
Co zrobiliście z Alt?
Pracuję nad projektem swojego życia.
Zejdź mi z drogi. Hej. Słyszysz mnie? Alt.
Czy ona...
Alt. Nie rób mi tego. Kurwa!
Johnny.
Co robisz? Dalej nagrywasz.
Tylko tyle możemy zrobić. Pokazać ludziom prawdę.
Nie zmieni. Ona nie...
Johnny! Zostaw go! Chcesz go zatłuc na śmierć?
No tak.
Musimy iść! Johnny! Ona nie żyje!
I Johnny się spistofował.
No, mów, bo pękniesz.
Co się potem stało z Thompsonem?
Nie wiem. Już nigdy nie pracowaliśmy razem.
Adam Miciura, siemaneczko, witam.
Może dlatego, że spuściłeś mu wpierdol, bo chciałeś się na kimś wyżyć.
Od początku chciał wykorzystać historię Alt. To, że Arasaka ją wypłaszczyła, było dla niego jak jebany prezent. Kurwa, sam by ją załatwił, żeby tylko mieć lepszy materiał. Wyjdźmy stąd.
Nie powiedziałeś mi wszystkiego o Alt.
No, na przykład czego?
Że byliście razem, że to ona stworzyła Soulkillera, że nie żyje. Jak ma nam niby teraz pomóc? Zza grobu?
Ona nie umarła. Udało jej się uciec.
Widziałem ciało.
Alt przeniosła się do sieci.
Kiedy się o tym dowiedziałeś?
Alt trochę później nawiązała ze mną kontakt.
No, i co powiedziała?
Że jest uwięziona w sieci Arasaki, ale nie mogą jej skrzywdzić. I że nie powinienem już jej więcej szukać.
Ale dlaczego?
Poprosiła mnie, żebym ten jeden raz odpuścił. Bo przecież dość już zginęło ludzi na darmo.
I co zrobiłeś?
Na początek zorganizowałem dwa ładunki termonuklearne.
<laughs>
I wróciłeś do Arasaka Tower. A Rogue znowu poszła z tobą.
Grubo.
Dobrze jej płaciłem.
Sam powiedziałeś, że była najlepsza. Mogła przebierać w zleceniach. Ale z jakiegoś powodu pracowała dla Rocker Boya z życzeniem śmierci, który ciągle zbierał łomot od Arasaki.
To były inne czasy. Wtedy najemnicy nie sprzedawali się korporacjom. Wystarczyło krzyknąć, że idziemy dojebać Arasace i wszyscy mieli mokro w gaciach.
Yeah. Potem będą misje poboczne. Muszę się zabrać za misje poboczne. Do południa nie mam tak dużo czasu.
Skąd wiesz, że Alt jeszcze istnieje? Minęło 50 lat, a ty siedziałeś zabutelkowany w Mikoshi.
A, więc tutaj pojedziemy
Mógł ją dopaść Network albo Arasaka.
z pobocznymi.
Próbowali.
Będzie oddzielna seria na YouTubie z pobocznych.
Ale nigdy dotąd nie mieli do czynienia z wolną SI, która wie, jak myśli człowiek. Kiedy szukali jej na orbicie w Kryształowym Pałacu, ona już była daleko i budowała miasto duchów dla Kang Tao.
Voodoo Boys wierzą, że Alt jest teraz za Blackwallem.
Tam, gdzie nikt nie może jej dosięgnąć.
I Brigitte jest gotowa przedrzeć się na drugą stronę, byle tylko nawiązać z nią kontakt.
Trochę cię to przerasta, co?
Tylko chwilę.
W jakim stanie jest konstrukt?
Ocalało wystarczająco dużo danych, by przekonać Alt, że jest autentyczny.
A co to niby znaczy? Dla mnie to trwało trochę dłużej niż chwilę. Zdążyłem zobaczyć spory kawałek życia Johnny'ego. I Alt.
To mogło się zdarzyć. Dane dotyczące Alt wiążą się ze szczególnie silnym śladem pamięciowym konstruktu. Wspomnienia musiały wywołać intensywną odpowiedź emocjonalną rzutowaną na twoją świadomość.
Bo Johnny kochał Alt. Co prawda był skurczybykiem, no ale...
Rzeczywiście, emocji było sporo. No, udało się.
Tak. Wyodrębniliśmy odpowiedni fragment engramu Silverhanda. Jesteśmy gotowi do nawiązania kontaktu z Alt. Musimy zejść głębiej.
Jeszcze głębiej?
Dalej nie ma już żadnych granic. Poza Blackwallem.
Blackwall.
Niewielu udało się przedrzeć na drugą stronę, ale nikt stamtąd nie wrócił. Ona będzie pierwsza.
Czyli tak naprawdę nie wiecie, co jest po drugiej stronie.
Ale niedługo się przekonamy.
Te kształty, które widzę.
To dzikie SI. Szukają przejścia.
Ja wywiązałem się z umowy. Teraz twoja kolej. Zanim przejdziecie przez Blackwall, usuń konstrukt Johnny'ego.
To nie my przejdziemy przez Blackwall. Ty przeniesiesz kod na drugą stronę.
Tylko ty.
Kurwa, mogłem się domyślić. Nigdy nie zamierzałaś mi pomóc.
Teraz to już nie ma znaczenia. Doprowadzisz to wszystko do końca.
Okej. W tej chwili chyba nie bardzo mam inne wyjście.
Idź!
Normalnie matryczka.
Jak mam przejść na drugą stronę?
Już jesteś.
Brigitte?
Alt?
Siemano z rana.
Johnny,
Hejka sklejka.
nie możesz tu zostać.
Alt Cunningham.
Alt? Co się dzieje?
Tu porozmawiamy.
Spokojnie, ja z nią pogadam.
Johnny.
Skoro przekroczyłaś Blackwall, żeby się ze mną spotkać, to znaczy, że między nami wszystko w porządku.
Rozpoznałam kod twojego engramu. Nie wiem, po co tu jesteś.
Żeby dać ci szansę odwdzięczyć się za uwolnienie z Arasaka Tower. V to jest Alt. Najlepsza netrunnerka w Night City. Alt to jest V. Musisz uratować mu życie.
Co zrobiłaś z Brigitte? Ona żyje, prawda?
Tak, ale nie jest teraz potrzebna. Czego chcesz?
Jaką cenę będę musiał zapłacić za uratowanie życia?
Propaganda Netwatchu odnosi skutki. Wydaje ci się, że jestem demonem, z którym podpiszesz pakt?
Nie mam pojęcia, kim jesteś. Wiem trochę o tym, kim byłaś. I że Johnny był dla ciebie ważny. Ale ze mną nie masz nic wspólnego. Dlatego pytam o cenę.
Nie mogę ci pomóc.
Nie możesz czy nie chcesz?
Mogłabym spróbować, ale nie mam dostępu do tak zaawansowanej technologii. Nie wiem, czego ode mnie.
Ciekawe. Brigitte mówiła, że sama mogłaby mi pomóc.
Voodoo Boys cię oszukali.
Dlaczego nie jestem zdziwiony? No dobra, a Mikoshi jest dostatecznie zaawansowane dla ciebie?
Gdybym mogła dostać się do Mikoshi, już dawno przestałoby istnieć.
W takim razie deal wygląda tak. My wpuścimy cię do Mikoshi, a ty pomożesz V. Umowa stoi?
Najlepsza netrunnerka w Night City nie umie się włamać do Mikoshi?
Dobrze mnie tam znają. Mikoshi jest obudowane czarnym lodem, dedykowanym specjalnie dla mnie.
Coś jak pasiak szyty na miarę.
A ja nigdy więcej nie dam się tam zamknąć.
Co konkretnie możesz dla mnie zrobić? Dotąd wszyscy mówili, że już za późno, żeby mi pomóc.
Wszyscy, czyli Anders Hellman, przydupa z Saburo.
Jeśli użyję Soul Killera z Mikoshi, staniesz się konstruktem i będę mogła rozłączyć twoją sieć neuralną i Johnny'ego. Później wgram twój engram z powrotem do ciała.
To znaczy, że mnie uratujesz, ale po drodze umrę?
Twoja świadomość zostanie zapisana w formie danych, a cała reszta przestanie istnieć.
No co, już raz byłeś dead.
Jaka reszta?
Dusza. To nie ja nazwałam mój program Soul Killerem, ale o to właśnie chodzi.
Kurwa, nawet nie chcę słuchać tych bzdur. Vi przecież wróci do swojego ciała, tak? Nic się nie zmieni.
Wszystko się zmieni. I sam dobrze o tym wiesz.
Okej, czyli mamy plan.
Jak zamierzasz dostać się do Mikoshi? Stworzyłam całe armię, którym się to nie udało.
W sieci. Stworzyła się w sieci. My z kolei stawiamy na czynnik ludzki. Załatwimy ci to wejście do Mikoshi.
Johnny trochę się zagalopował. Wiem, że niezbyt mu ufasz, ale daję ci słowo. Znajdziemy taką drogę do Mikoshi, żeby cię nie narazić.
Mam wrażenie, że ja i czynnik ludzki mamy jednak coś wspólnego.